Cześć kochani, bardzo się cieszę, że znowu jesteście na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na wspólny shopping do sklepu PEPCO. Na sam początek zerkniemy sobie na nowości, a mianowicie na regał z dekoracjami wielkanocnymi. Spodobały mi się te jajka ze wzorem w kwiatki po 4 zł. A tutaj mamy bardzo ciekawą wiszącą dekorację ścienną za 15 zł. Te króliczki po 5 zł też są fajne. Następnie mamy kolejny regał z dekoracjami wielkanocnymi. Tylko zobaczcie, jakie są śliczne te chusteczki po 5 zł. No i ten materiałowy koszyczek obok za 10 zł też mi się spodobał. Ta złota kura za 40 zł wyglądała bardzo ciekawie. I te zajączki po 25 zł są bardzo urocze. Znalazłam jeszcze oto taki fajny zestaw jajek za 7 zł. I te obok z piórkami też mi się podobają.
Zobaczcie, jakie są fajne te ptaszki za 2,50 zł. W PEPCO również są dostępne koszyczki wielkanocne. Dobra, to teraz opuszczamy dział z dekoracjami wielkanocnymi i przechodzimy dalej do kolejnego regału z nowościami. I tutaj mamy takie oto fajne wiosenne poduszki za 25 zł. Dalej mamy bardzo elegancki zestaw sztuców za 60 zł. No i muszę się przyznać, że ta kolekcja naczyń ze wzorem w kwiatki bardzo mnie urzekła. Zobaczcie, jakie są urocze te miski z królikami po 25 zł. Kubki oraz filiżanki z tej serii również prezentują się bardzo ciekawie i cenowo też są spoko. Filiżanki kosztują 15 zł, a kubki są po 10 zł. Następnie mamy taką oto sosierkę za 20 zł.
Znalazłam jeszcze oto taki fajny szklany słoik z króliczkiem za 25 zł. Przechodzimy teraz do kolejnej półki hitowej i tutaj również mam Wam do pokazania kilka nowości. Tylko zobaczcie, jakie są fajne te doniczki po 10 zł. No i te koszyki też mi się spodobały. Są dostępne w dwóch wersjach, mniejszy za 20 zł oraz większy za 30 zł. Następnie mamy świeczki sojowe po 20 zł. A jak Wam się podobają te doniczki po 17 zł? Są również dostępne w białym kolorze. Te marmurkowe po 17 zł też są fajne. Zobaczcie, jakie są ciekawe te czarne doniczki po 12 zł.
Następnie zerkniemy sobie na zasłony oraz firanki. Te welurowe zasłony za 40 zł bardzo mi się spodobały. Szybciutko zerkniemy jeszcze na kocyki. A następnie mamy różne koszyczki. Przechodzimy teraz do kolejnego regału i tutaj, tak jak widzicie, mamy nowości z działu kuchennego. No i tutaj znalazłam taką oto fajną mini foremkę za 7 zł. Są również dostępne większe foremki po 17 zł. Te naczynia do gotowania serii Peter Cook są bardzo popularne i jestem bardzo ciekawa, czy naprawdę są takie fajne i warte uwagi. Jeżeli posiadacie naczynia z tej serii, to koniecznie napiszcie w komentarzach, jak u Was się sprawdzają. A następnie mamy akcesoria kuchenne po 10 zł.
No i z nowości jeszcze tutaj mamy takie oto pojemniczki po 20 zł. Dalej zerkniemy sobie na tekstylia kuchenne, a mianowicie na obrusy oraz bieżniki. Następnie mamy różne podkładki. Bardzo mi się spodobały te plecione podkładki po 15 zł. I te z geometrycznym wzorem po 10 zł też są ciekawe. No i na sam koniec zerkniemy sobie na dział łazienkowy. Te czarne dozowniki ze złotymi elementami bardzo mi się spodobały. A ten dozownik za 6 zł prezentował się bardzo ciekawie.
No i to już byłoby wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!